Cześć, z tej strony Zuza, a to jest moja szuflada i dzisiaj porozmawiamy o zestawieniu dziesięciu najlepszych marek, jeżeli chodzi o wydawnictwa książkowe na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Moi drodzy, oczywiście em, siła e, książki często też przekłada się na siłę oraz rozpoznawalność danego wydawnictwa. E, to chyba nie jest żadna tajemnica i właśnie obecność w mediach społecznościowych, w, e, tradycyjnych mediach, e, wydawnictw książkowych jest regularnie badana przez magazyn Press. E, mamy nowe dane na ten rok, e, odnośnie dziesięciu, e, najsilniejszych marek, jeżeli chodzi o wydawnictwa książkowe, i chciałabym je po prostu krótko omówić. Em, lista ta dla mnie nie była zbyt dużym zaskoczeniem. E, myślę, że gdybyście sami mieli ocenić, e, siłę danych wydawnictw, to myślę, że gdzieś tam w miarę wysoko każdy z tych wydawnictw by się na waszych osobistych listach znalazło, jeżeli troszeczkę interesujecie się nie tylko czytaniem, a również rynkiem książki. Eee, co jest ważne, to to, że nie mówimy tutaj o sprzedaży książek, a rozpoznawalności i sile marki, która jest mierzona, e, w tym wypadku, e, przez teksty prasowe, e, publikacje internetowe, e, posty, e, w mediach społecznościowych, takich jak Facebook, Instagram, Twitter i YouTube. E, I dane te są za okres od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. I żeby dać troszeczkę kontekst temu, co dane wydawnictwo wnosi do tej sfery medialnej, to poza, em, miejscem w tym indeksie, w tej, e, w tej, na tej liście, chciałabym się też z Wami podzielić, e, największymi w moim osobistym uznaniu gwiazdami, jakie reprezentują te, mm, wydawnictwa, żeby dać Wam też taki kontekst na to, co w, jakie książki mogły mieć największy wpływ na to właśnie pojawianie się w różnego rodzaju mediach.
I w sumie bez dłuższych wstępów przejdźmy do listy. Na miejscu dziesiątym mamy wydawnictwo Agora z Warszawy. Wydawnictwo Agora jest najbardziej znane z tego, że wydaje aktualnie książki Rafała Paczesia. To jest no chyba najsławniejszy, chociaż jeden z najsławniejszych stand-uperów w Polsce. Poza tym, poza tym wydają też książki Blanki Lipińskiej, które mimo tego, że zostały już wydane jakiś czas temu, nadal no, wzbudzają wiele kontrowersji i wiele się o nich na różnych forach e, mówi. E, dlatego na pewno te książki podbijają gdzieś tam tą, tą rozpoznawalność. Na miejscu dziewiątym e, wydawnictwo Świat Książki, bo moi drodzy, Świat Książki to nie tylko księgarnie, ale również wydawnictwo. Wydawnictwo Świat Książki wydaje mi się, że najwięcej zyskuje w mediach dzięki wydawaniu twórczości Kristin Hannah, którą można w zasadzie kupić i um, zobaczyć wszędzie, od supermarketów po księgarnie niezależne. To jest literatura obyczajowa, no sprzedaje się naprawdę niesamowicie, także wydaje mi się, że tutaj największa taka gwiazda, powiedzmy, tego wydawnictwa. Dalej e, na miejscu ósmym wydawnictwo Otwarte z Krakowa. E, Wydawnictwo Otwarte ma e, kilka spółek córek, e, bo oni mają również, wydają jeszcze um, literaturę um, młodzieżową i tak dalej. Nie jest dla mnie jasne, czy um, metryka ta jest e, oznaczona dla całej grupy wydawniczej, czy tylko i wyłącznie dla wydawnictwa otwartego. E, ja się jednak skupiłam na wydawnictwu otwartym, e, samym sobie. I e, co mogę powiedzieć, to na pewno to, że e, tutaj no Colleen Hoover. Ja nie czytałam jeszcze tej autorki, natomiast zdaję sobie sprawę, że szczególnie za granicą, ale wydaje mi się, że odbija się to również w Polsce, no ta kobieta się sprzedaje niesamowicie. To jest też, jej książki są bardzo popularne na TikToku, z tego co wiem. I, i na pewno to się również odbija na tych, na zaangażowaniu na innych mediach społecznościowych. To są na pewno książki, o których dosyć często się rozmawia.
E, na miejscu siódmym wydawnictwo Pruszyński Iska, em, które pilnie potrzebuje upgrade'u e, strony internetowej, ale <laughs> zostawiając to na boku, e, wydawnictwo to na pewno e, może pochwalić się tym, że wydaje bardzo popularne książki Olgi Rudnickiej oraz e, książki e, Katarzyny Puzyńskiej. E, to są, em, nie powiedziałabym gwiazdy, e, ale naprawdę bardzo poczytne polskie autorki. Także wydaje mi się, że tutaj właśnie można em, im troszeczkę dopisać e, ten sukces. E, na pewno, na pewno, jeżeli chodzi o wzmianki, e, to e, wydania e, Krzysztofa Daukszewicza, który jest krytykiem politycznym i tam e, co jakiś czas jakąś kontrowersyjną książkę napisze, a wiemy, że tam, gdzie kontrowersje, tam zazwyczaj zainteresowanie medialne. E, następnie na miejscu szóstym dom wydawniczy Rebis z Poznania. E, I tutaj e, w tym wypadku uważam, że numerem jeden jest powieść Franka Herberta Diuna i inne jej instalacje, ponieważ no, była ekranizacja w tym zakresie czasu. Pierwsza część dwuczęściowego filmu, z tego co rozumiem. Um, mi się bardzo podobała ta książka, sama przeczytałam, sama dałam się wciągnąć w rozmowy i e, w debaty dotyczące Diuny, zarówno filmie, filmu, jak i książki. I tutaj na pewno to jest, e, że tak powiem, największa wygrana medialna e, domu wydawniczego Rebis. Natomiast e, oni też wydają e, dosyć sporo e, fantastyki i w tych klimatach książek, a um, forum osób zainteresowanych fantastyką w ogóle w Polsce jest ogromne. Może tego nie widać w najpopularniejszych mediach, niemniej jednak rzeczywiście grono fantastyki w Polsce, jeżeli chodzi o czytelników, jest naprawdę ogromne, więc e, no, wydawnictwo, które ma wiele pozycji w tym gatunku, automatycznie, i to jeszcze znanych pozycji, automatycznie jest tam troszeczkę wyżej. Na miejscu piątym e, wydaje mi się, że też nikogo to nie zdziwi, że pojawia się P W N, czyli po prostu podręczniki szkolne. W Polsce <laughs> e, no niestety mamy nie najlepsze statystyki czytelnicze i rzeczywiście książki i lektury szkolne w ogóle są jednym z najpopularniejszych kupowanych książek w ogóle. Więc nie dziwi mnie to, że tego rodzaju wydawnictwo pojawia się um, na tej liście.
Poza tym wydaje mi się, że większość z mojego pokolenia niżej i trochę wyżej, a no przynajmniej raz w życiu książkę P W N-u miało w ręce. Chociaż jak się nad tym zastanowić, to widziałam też u mojej babci kiedyś książki P W N-u, więc wydaje mi się, że chyba każdy Polak miał styczność w jakiejś formie z książkami P W N-u. Nie ma też się co dziwić w takim razie, że ona po prostu jest dosyć wysoko na tej liście. Miejsce cztery, jeżeli chodzi o najsilniejsze marki wydawnictw książkowych, to wydawnictwo W A B. Um, wydawnictwo W A B, co, co chyba odpowiada w tym momencie na pytanie, czy, czy brane są pod uwagę pojedyncze wydawnictwa, czy całe grupy wydawnicze. I odpowiedź brzmi pojedyncze wydawnictwa, ponieważ W A B jest częścią dużo, dużo większej grupy wydawniczej Foksal, w której skład wchodzi też wydawnictwo Wilga, e, Uroboros, ja, e, Fox Games i, i coś tam jeszcze. Em, I to jest naprawdę ogromna grupa wydawnicza, natomiast wydawnictwo W A B, e, wydaje mi się, że e, bardzo im pomogła publikacja książki Janiny Bąk. E, statystycznie rzecz biorąc, o, jeżeli kiedykolwiek byliście na Facebooku albo na jakimś forum książkowym, gdzie Janina się chociażby pojawia przez minutę, to wiecie, jak bardzo popularną osobą jest w mediach. Em, i, i no to zainteresowanie wydaje mi się, że naprawdę można jej przypisać. Też em, na pewno twórczość Sally Rooney, e, która teraz jest tam ekranizowana przez Netflixa, e, więc zawsze jak mamy jakieś tam ekranizacje z tyłu, em, to one pomagają w kontekście siły w mediach. Więc to na pewno książki, które się bardzo, i autorzy, który, który, autorki, które się bardzo przyczyniły do tego, że wydawnictwo W A B jest na, e, tuż za podium. No i moi drodzy, teraz um, zbliżamy się, znaczy w sumie nie zbliżamy się, tylko jesteśmy już w tym momencie na finiszu. Zostały nam najlepsze trzy miejsca, trzy wydawnictwa, e, i które naprawdę historycznie są nieustannie silną marką na rynku książki w Polsce. To nie są e, wydawnictwa, które pojawiły się znikąd. To są wydawnictwa, które rzetelnie od wielu, wielu lat swoją pozycję na rynku książki budują.
Chociażby samą ilość publikacji, jakie te wydawnictwa mają już za sobą, co też oczywiście to ich doświadczenie przekłada się również na to, że o książkach wydawanych przez te wydawnictwa po prostu się mówi. Czasami tylko dlatego, że na przykład jest tam znaczek wydawnictwa czarnego, które znajduje się na trzecim miejscu tego zestawienia. Em, wydawnictwo czarne to jest na pewno, na pewno e, bardzo mocny zawodnik, jeżeli chodzi o literaturę faktu. E, no niemniej jednak wydali mnie między innymi też tegoroczną e, noblistkę, zanim zdobyła Nobla. To była chyba jedyna książka dostępna e, na rynku tej autorki, zanim zdobyła Nobla, w, po- znaczy na, w Polsce oczywiście mam na myśli. E, także no generalnie widać, że oni trzymają taką rękę na pulsie, że, że te książki są już, powiedziałabym, merytorycznie na pewno z wyższej półki. Zresztą tak jak wszystkie książki z top wydawane przez wydawnictwa top trzy. Oczywiście to generalizuję, ale um, no nie da się ukryć, że za tymi markami w, na podium, e, jeżeli chodzi o wydawnictwa książkowe, no stoi też jakość. Nie są to właśnie stricte mm, obecność medialna, wydaje mi się oczywiście, budowana na jakichś skandalach, szokach czy zabiegach P R-owych, tylko po prostu um, no, rzetelna, wieloletnia robota, tak jak już wspominałam wcześniej. E, numerem dwa na tej wspaniałej, e, wspaniałej liście jest wydawnictwo literackie. Wydawnictwo literackie mi osobiście, jak tylko o nim pomyślę, kojarzy się oczywiście z Olgą Tokarczuk i jej twórczością, ale chyba um, jeszcze bardziej z Szczepanem Twardochem. I on rzeczywiście, ta para tutaj zapewnia no, ogromne zainteresowanie medialne z całą pewnością. Każda książka tych dwóch autorów to jest w, na tym, w tym momencie oczywiście automatyczny bestseller. O tym się mówi. No oczywiście, jeżeli się wydaje e, noblistkę e, polską, która tego Nobla dostała relatywnie niedawno e, i nie zapowiada się, żeby w najbliższym czasie jakiś inny polski autor takiego Nobla dostał, no to mamy tutaj zapewnioną naprawdę e, zainteresowanie medialne. No wszystko, jak wiecie, przez, przez pewien moment wszystko, co z Olgą Tokarczuk w ogóle było w internecie, to było jakoś tam komentowane. Natomiast Szczepan Twardoch to jest w ogóle bardzo silna marka osobista, jeżeli chodzi o rynek książki w Polsce. No i rzeczywiście wydaje się, bo też nie czytałam aż tyle, żeby powiedzieć, natomiast bardzo mm, regularnie pojawia się na listach bestsellerów w Polsce. Także rzeczywiście o jakości może nie będę tutaj za bardzo komentować, bo tak jak mówię, jeszcze się nie czuję na tyle, żeby tutaj jeszcze pana Twardocha w jakikolwiek sposób ocenić. Natomiast nie da się zaprzeczyć, że jest to bardzo poczytny autor. Numerem jeden, co też nie wydaje się zbyt wielkim zaskoczeniem, ale jest wydawnictwo Znak. Wydawnictwo Znak. W ogóle dosyć ciekawa sprawa jest taka, że jakby księgarnia wydawnictwa Znak sprzedaje księ- książki z różnych wydawnictw, także jeżeli chcecie szukać stricte książek um, z tego wydawnictwa, to polecam przez, przebić się bezpośrednio do strony wydawnictwa ze strony księgarni, e, bo można się tam zagubić, nie powiem, że nie. E, ale kiedy już dojdziemy do tego, um, jakie książki wydaje wydawnictwo Znak, no to chociażby takie nazwiska jak Ryszard Kapuściński, e, czy Gombrowicz, czy Marek Krajewski. No, to są książki, które czytało się, czyta się i będzie się czytać. Przynajmniej ja odnoszę takie wrażenie. Zresztą sama już mówiłam tutaj, że chcę bardzo Kapuścińskiego przeczytać, mam nadzieję, w przyszłym roku coś więcej. Więc no, wydawnictwo Znak ma bardzo, bardzo długą historię. Um, wydało mnóstwo e, znanych polskich książek. E, Mi się bardziej wydawnictwo Znak kojarzy rzeczywiście z literaturą rodzimą niż z literaturą zagraniczną. E, Oni się tu raczej specjalizują w okolicach literatury pięknej i jej odłamów. E, Są to, powiedziałabym, nazw- nazwałabym to literaturą poważną. Czyli raczej nie mamy właśnie, raczej mamy książki, które coś wnoszą ze sobą więcej niż rozrywkę. Chociaż oczywiście w rozrywce nie ma nic absolutnie złego. No i teraz jeszcze przeczytam Wam na koniec uzasadnienie, jeżeli chodzi o wydawnictwo Znak. Przyznania im tej głównej, e, najlepszej, głównej nagrody, najlepszej pozycji w tym rankingu. Na szczycie zestawienia uplasowało się wydawnictwo Znak, które zaskakująco wiele wzmianek, bo aż siedemnaście procent ich ogółu zawdzięcza książce kucharskiej inspirowanej daniami ze świata Harry'ego Pottera. No to chyba tyle, jeżeli chodzi o literaturę poważną. Przesadziłam. Na popularność wydawnictwa złożyły się także nominacje do nagród literackich. No dobra, to wracamy do literatury poważnej. Zwłaszcza do nagrody imienia Cypriana Kamila Norwida. Na liście kandydatów w tej kategorii, w kategorii literatura do tej nagrody znalazła się Joanna Bator z książką Gorzko Gorzko. No i moi drodzy, ja już teraz wiem wszystko, ponieważ ja jestem ogromną fanką książki Gorzko Gorzko i na pewno, i w ogóle wydaje mi się, że bardzo chętnie przeczytam coś jeszcze Joanny Bator, bo to jest naprawdę literatura z górnej póły. Także, no sami widzicie, to jest takie troszeczkę z jednej strony um, część tych wzmianek to jest taka naprawdę merytoryczna um, rozmowa um, czy debata na temat literatury danej, a część to jest po prostu efekt e, dobrej sprzedaży, popularności czy ekranizacji. Tak ja bym to oceniła. Bo tak jak wspominałam wcześniej, nie mówimy tutaj o najlepszych książkach, um, mówimy tutaj o najsilniejszej marce wydawnictwa książek. Dwie różne rzeczy troszeczkę się ze sobą jednak zazębiają, bo e, no, dobre książki prze, na pewno przekładają się też na popularność i na te wzmianki w różnych mediach. Złe książki też są w stanie się na to przełożyć. Natomiast zawsze w takich zestawieniach mam w głowie to powiedzenie, że um, nieważne co mówią, ważne, żeby mówili. E, także e, ja na takie zestawienia troszeczkę patrzę z przymrużonym okiem. W opisie filmiku na pewno podrzucę Wam źródło informacji na ten temat. Niestety to e, cały ten ranking, w którym badane jest nie tylko, e, nie tylko książki, ale również inne marki, e, no niestety jest płatne, dlatego ja Wam podrzucę po prostu e, to zestawienie, z którego ja, e, którym ja się posłużyłam, żeby przedstawić Wam te wyniki, żebyście też mogli sobie to zweryfikować e, sami. E, no i co? Ja wracam do czytania, niezależnie od tego, e, jakie wydawnictwo e, stało za wydaniem danej książki i chyba to tyle. <laughs> Jak zwykle nie mam zakończenia. Narka!